Panie Grzegorzu, kim są ci łajdacy, o których pan tak dużo mówi, że chcą sprzedać i zniewolić Polskę?
O, proszę pana, no to jest szajka, szajka rzeczywiście międzynarodowa, a szeregowymi bandziorami w tej szajce są ci, którzy się podają za polskich ministrów, premierów, prezydentów. Tak, tak, to jest taka grupa przestępcza, która wspólnie i w porozumieniu dąży do tego, żeby państwo polskie nie istniało, żeby naród polski nie rządził się suwerennie na swoim terytorium. No i to są, jeśli idzie o najbliższą okolicę, to są po prostu agentury ruska, pruska, amerykańska, żydowska i tradycyjnie oczywiście mają tutaj swoje aktywa personalne, służby, także innych państw zachodnioeuropejskich. Och, bezpieka ukraińska zrobiła sporą konkietę na naszym terytorium w ostatnich latach. To są, to są agentury. A jaki projekt z tego się wyłania? Ten projekt nazywam kondominium rosyjsko-niemieckim pod żydowskim zarządem powierniczym. Tak, sądzę, co, co staje się naprawdę coraz bardziej ewidentne w świetle bardzo radykalnych przemian na scenie globalnej. Mam na myśli odwrócenie sojuszy na Bliskim Wschodzie, przeniesienie się biegunów geopolitycznych na Pacyfik, wojna Imperium Amerykańskiego z Imperium Chińskim w tej chwili w fazie przygotowawczej, zajmowanie rubieży wyjściowych do tej wojny trwa, a na Bliskim Wschodzie Teheran nie zostanie zbombardowany przez Imperium Amerykańskie połączonymi siłami wraz z państwem położonym w Palestynie. Teheran zostaje objęty kuratelą, jest amerykańskie przyzwolenie na irański program atomowy i, i w związku z tym y, za ciasno zrobi się wkrótce, już teraz jest na Bliskim Wschodzie dla państwa położonego w Palestynie. Stąd myślę, że to jak amen w pacierzu tamtejsze elity, poważni ministrowie i generałowie już od dawna myślą o instalacji suwerenności, przypuszczam, na etapie przejściowym suwerenności wyspowej, niekoniecznie suwerenności zintegrowanej terytorialnie, ale właśnie u nas w Europie Środkowej. Ten scenariusz kondominium rosyjsko-niemieckie pod żydowskim zarządem powierniczym, ten scenariusz dotyczy perspektywicznie nie tylko Polaków, ale też Ukraińców, Rumunów, Słowaków, Węgrów, kogo tam jeszcze w okolicy.
No właśnie, Ukraina, Ukraina. Właśnie to, co się dzieje na Ukrainie, pan, rozumiem, ocenia właśnie w kontekście tego tworzenia kondominium, tak?
No cóż, to jest wyrównywanie placu budowy pod tę nową konstrukcję geopolityczną w Europie Środkowej.
I dzieje się to krwawo, dzieje się to bez względu na, na jakiekolwiek ludzkie uczucia. Ukraina właśnie już została rozparcelowana. Państwo ukraińskie, które jakie było, takie było. Osobiście miałbym wiele uwag krytycznych, ale, ale to państwo było zintegrowane terytorialnie. Dziś jest już rozparcelowane. Tam właśnie realizuje się scenariusz takiej suwerenności wyspowej, ponieważ władza kijowska wątpliwej proweniencji, dokładnie nie wiemy, kto tam dzisiaj rządzi, jaka jest gra sił.
No, pan Kołomojski jest znany z pochodzenia.
No tak, no tak, ale właśnie, właśnie pan Poroszenko, Walcman i jego ludzie to są ludzie wręcz niektórzy jakby z łapanki wzięci do tego rządu. Widać, nie jest bezpiecznie rządzić w Kijowie. Otóż oni nie są w pełni suwerenni na dawnym terytorium ukraińskim. Suwerenni są natomiast, a jakże oligarchowie tak zwani, właśnie w rodzaju pana Igora Kołomyjskiego i jego kolegów, którzy to państwo rozparcelowali, rozkroili na części i sądzę, że to jest scenariusz, który innymi technikami, innymi metodami jest realizowany także w Polsce.
A pan jako kandydat na prezydenta, jak byłby zareagował na rozpad państwa, ewentualny rozpad państwa ukraińskiego? Czy Polska miałaby w tym uczestniczyć i w jakim stopniu?
Jeśli idzie o tę wojnę, jeśli idzie o stosunek do kwestii ukraińskiej, dzisiaj rzucam hasło więcej firm spedycyjnych, mniej korpusów ekspedycyjnych. Nie idźmy na tę wojnę. Jestem gorąco przeciwny zaangażowaniu Polski militarnemu w ten konflikt wojenny. Sądzę, że państwo polskie, którego istnienie jest przecież poddawane w wątpliwość nawet przez wysokich funkcjonariuszy tego właśnie państwa post-P R L-owskiego, to państwo nie ma potencjału militarnego, ekonomicznego, ba, biologicznego, materialnego, żeby inwestować w wojnę. Może się łacno okazać, że tak jak sto lat temu Polska, naród polski szedł na pierwszą wojnę światową bez państwa, a wyszedł z niej z państwem, tak dziś może się zdarzyć rzecz odwrotna. Możemy wejść w tę wojnę światową w pierwszym szeregu. Do czego nas popychają? Z obu stron nas popychają, a nie wiadomo, czy wyjdziemy z tej wojny wyposażeni we własną państwowość. A zatem módlmy się za wszystkich, którzy cierpią na Ukrainie, pomagajmy naszym bliźnim, tak tylko jak możemy im pomóc. No ale, ale żeby im pomagać, musimy pomóc najpierw sobie. Musimy zabezpieczyć nasze państwo Bo póki ono istnieje, no to Europa Środkowa nie jest jeszcze całkiem zdestabilizowana. I otóż oszukańcze to są propagandowe wersje takie, które, które sięgają po hasła za wolność waszą i naszą, odwołują się nawet już niektórzy do tradycji dawnej Rzeczypospolitej, po to, żeby Polaków na wojnę wypuścić. Ja sądzę, że za tym jest perfidny zamiar. Sądzę, że tej władzy warszawskiej, której nie nazywam Polską, przeszkadzają, bardzo przeszkadzają ci młodzi ludzie, którzy ujawniają swój patriotyzm na ulicach polskich miast jedenastego listopada, pierwszego marca. I ta władza, skoro nie udaje jej się, bo jeszcze się nie udało wszystkich wypchnąć na emigrację, no to tych, co na emigrację się nie udają, chciałaby ta władza posłać na wojnę. I stąd pomysły tak obłędne, jak szybkie szkolenie i zaprzysiężenie uczniów klas wojskowych. Jak słyszałem, to jest pomysł rozważany tutaj w Warszawie. Stąd takie pomysły jak próba zintegrowania przez Ministerstwo Obrony Narodowej, które jest przecież w rękach ciągle niestety tych trepów post-P R L-owskich, tych, którzy są selekcjonowani przez dawne W S I, czyli tę postsowiecką służbę, która ciągle na naszym terenie, choć instytucjonalnie, formalnie już nie istnieje, to ciągle ma się nieźle. Pomysły zagospodarowania całego tego ruchu strzeleckiego, wszystkich organizacji paramilitarnych, które się rozbudowały, no bo ludzie, Polacy oprzytomnieli, po prostu rozumieją, że nie jest bezpiecznie. I otóż ta władza chce zintegrować te organizacje. Obawiam się, że w poszukiwaniu mięsa armatniego, ponieważ jednocześnie nie czyni ta władza niczego, żeby zwiększyć obronność państwa polskiego, żeby, no cóż, na przykład oddać Polakom ich przyrodzone, naturalne prawo do posiadania broni. Tego ta władza nie czyni, ale chce policzyć, uszeregować i zaprzysiąc właśnie tych wszystkich strzelców, młodych patriotów. Jak już będą po przysiędze, no to wtedy, no to wtedy nie wiem, w jakie pociągi, w którą stronę jadące zostaną ci młodzi ludzie zapakowani. Dlatego trzeba tę władzę obalić, żeby kolejne pokolenie polskiej młodzieży nie zostało w okrutny, krwawy sposób oszukane, rozegrane i, nie daj Boże, wymordowane.
Czyli samoorganizacja patriotyczna obywateli Rzeczypospolitej jest co do zasady w porządku, natomiast nadzór i kierunek wyznaczany, rozumiem, że jest przez pana kwestionowany ze strony kandydata Komorowskiego.
No cóż, trzeba, trzeba po prostu widzieć, kto nas na tę wojnę prowadzi. Kto nas na tę wojnę prowadzi? Prowadzą nas ci sami ludzie, którzy pięć lat temu na gwałt jeden przez drugiego się pojednywali z Moskalami w sposób nienaturalny, sztuczny, nieuczciwy, pełen hipokryzji. Otóż tak jak się obracają W telewizji pani Monika Stokrotka-Olejnik, prawda, i, i inni funkcjonariusze frontu ideologicznego pięć lat temu zaganiali Polaków na cmentarze żołnierzy sowieckich, żeby tam właśnie znicze zapalali pamiątkowe. A dzisiaj ci sami ludzie no, aż się gotują z, z, ze słusznego, jedynie słusznego gniewu na tego strasznego Putina. Akurat ten straszny Putin nie jest bohaterem mojego romansu. Ja nie namawiam nikogo na, na życzliwość i sympatię. Ja tylko namawiam na, na krytyczną ocenę sytuacji, a krytyczna ocena sytuacji podpowiada, że Włodzimierz Putin nie jest jedynym czarnym charakterem w tej historii. I Rosja nie jest jedynym graczem na scenie globalnej, którego działania są bardzo dla Polaków niebezpieczne. Sądzę, że imperium amerykańskie swoimi działaniami wystawia nas w tej chwili na wielkie niebezpieczeństwo. Właśnie dlatego, że Rosja przyparta do muru może się odwinąć, a odwinąć się bezkosztowo może właśnie na naszym terytorium, prawda? Ani jeden żołnierz amerykański nie zginie. Amerykanie i Rosjanie będą mogli potem spokojnie negocjować i tylko my będziemy tutaj rumowiska jakieś porządkować. Więc paląca kwestia, paląca potrzeba. Trzeba zadeklarować neutralność Polski w tym konflikcie wojennym. Trzeba to wyraźnie powiedzieć. Nie ma żadnych przyczyn, dla których mielibyśmy stać my i na przykład Białorusini po przeciwnych stronach jakiegoś frontu. Nie ma żadnego powodu po temu. Z Białorusią, z Ukrainą handlujmy, a jakże więcej firm spedycyjnych, mniej korpusów ekspedycyjnych. Neutralność. Ja wiem, że to różni ludzie takie hasła wznoszą. Zwracam uwagę na to, że jak dwóch mówi to samo, to to niekoniecznie zawsze jest to samo. A więc dookreślam. Ogłośmy neutralność, a jednocześnie oczywiście zbrójmy się po zęby. Tak, niech będzie w Polsce silna obrona terytorialna, silna właśnie, no cóż, tym uzbrojeniem w rękach całkiem prywatnych Polaków, tym uzbrojeniem, którego władza warszawska nie chce nam oddać, nie chce nam przyznać prawa do zapewniania sobie bezpieczeństwa. Z jednej strony ta Z jednej strony ta obrona terytorialna na dole, a z drugiej strony na górze, no właśnie, po prostu wojsko polskie musi być poważnie dowartościowane, no a żołnierze Wojska Polskiego muszą wiedzieć, komu podlegają i kto właściwie wydaje im rozkazy.
No właśnie, a skoro o słabości państwa polskiego. Hmm?
Dzisiaj wydaje im rozkazy, wydają rozkazy ludzie pokroju Bronisława Komorowskiego, prezydenta, rezydenta, człowieka, który się na stopie właściwie dokładnie niewyjaśnionej spotykał z kimś takim jak niejaki Patrów, Patruszew K G B, F S B. I ten człowiek, i ten człowiek ma patronować przygotowaniom do wprowadzenia Polski w konflikt wojenny.
Ale ja jeszcze raz nawiążę, skoro pan mówi o słabości państwa polskiego w postaciach chociażby jego najwyższych funkcjonariuszy, to prosiłbym o odniesienie się do rewelacji ujawnionych przez niemieckiego dziennikarza w Niemczech w tej chwili, opublikowanych w jego najnowszej książce o tym, że ma informację, że Bundesnachrichtendienst jest w posiadaniu wywiadu, właściwie takich notek na temat tego, że jakiś wysoki funkcjonariusz polityczny w Polsce wydał zlecenie dokonania zamachu w Smoleńsku.
Och, nic w tym nie ma dziwnego ani zaskakującego. To oczywiste, że zamach warszawsko-smoleński dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku nie mógł być dokonany na terytorium Rosji bez kooperacji i udziału z jakimś cen- jakiegoś centrum rozkazodawczego w samej Rosji, ale równie oczywiste, że nie dało się tej operacji przeprowadzić bez agentury uplasowanej na najwyższych szczeblach właśnie tutaj w Warszawie. Więc sama treść tych odkryć nie jest dla mnie zaskakująca. Ja zresztą mogę mówić o tym bez kompleksów specjalnych, bo zaraz po dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego publicznie także w druku dzieliłem się moim przekonaniem, że prezydenci nie giną w przypadkowych katastrofach. Dzisiaj niestety to są wrzutki. To są wrzutki, które realizuje jedna służba, druga, trzecia. Polacy są miotani przez emocje, które rozpętują właśnie operatorzy różnych służb, które tutaj od czasu do czasu od święta odpalają ja, ja, nam jakąś rewelację, ale no cóż, myślę, myślę, że szkoda wnikać w intencje tych, którzy takich operacji na naszej świadomości społecznej dokonują.
To czemu ma służyć ta wrzutka?
Czas powiedzieć sobie wyraźnie, nie będzie rzetelnego śledztwa smoleńskiego tak długo, jak u władzy są ludzie, którzy są w pierwszej kolejce, w pierwszej kolejności do posadzenia na ławie oskarżonych. Bronisław Komorowski, Donald Tusk, Ewa Kopacz to są przecież przestępcy, ludzie, którzy no, w, w każdym razie są głównymi podejrzanymi w tej sprawie jako zainteresowani. Kiedy mówię przestępcy, to nie ma w tym żadnej przesady, ani nie jest to żadna figura literacka. Pani Ewa Kopacz z trybuny sejmowej okłamywała nas, państwa, i wprowadzała w błąd wymiar sprawiedliwości i organy ścigania. A to jest przestępstwo kodeksowe. Jest na to artykuł. Pani Kopacz z panem Tuskiem, panem Komorowskim, ambasadorem arabskim, który mam nadzieję, że nie zasłabnie pod słońcem Hiszpanii gorącym, wróci tutaj i zobaczymy go jeszcze, jak właśnie, jak właśnie cóż, ratując własną skórę, wydaje swoich wspólników w tym dziele. Oni wszyscy powinni się jak najszybciej znaleźć nie tak daleko stąd znowu pod wspólnym adresem przy Rakowieckiej w Warszawie i, i wtedy będziemy mogli zacząć budować prawdziwe, poważne państwo polskie.
Czyli kończąc już tą rozmowę, zaczynamy od Rakowieckiej i dopiero wtedy budujemy państwo polskie.
O, to byłoby pewne uproszczenie. To byłoby pewne uproszczenie. Kiedy mówię o tym, że zdrajcy stanu powinni, powinni nie czuć się bezpiecznie w poważnym państwie polskim, no to, to oczywiście to jest priorytet, ale, ale równie priorytetowe są takie kwestie jak zmiana wszystkich bez mała podstawowych aktów prawnych z konstytucją, ustawą zasadniczą na czele, z ordynacją podatkową, ordynacją wyborczą. Jasna sprawa, że, że nagląco pilne jest obniżenie podatków, zniesienie zusu i czego pan jeszcze chce. Wszystko jest do zmiany w tym państwie, tylko żebyśmy je mogli zmieniać, no to najpierw musimy je w ogóle zachować. Prawda? Żebyśmy mogli Polskę zreformować, musimy ją najpierw ocalić. Ona musi być, musi być państwo polskie. A jeśli zostaniemy na arenie międzynarodowej do cna już kompletnie ośmieszeni przez urzędowanie tej administracji fasadowej, która sama siebie nie szanuje, i jeśli na dodatek jeszcze zostaniemy wpuszczeni w jakąś wojnę bliższą czy dalszą, no to istnienie państwa polskiego staje pod znakiem zapytania. Chciałbym temu zaradzić, no i dlatego oddaję się do państwa dyspozycji.